Dziewięćdziesiąty drugi dzień. Witam Cię serdecznie z tej strony Kamil Herbuś. Przed nami matematyczna studniówka. Zapraszam. Oliwia i Natalia wyjechały w tym samym momencie, z tego samego miejsca na wakacje. Okej. Czyli tu stąd wyjechała Oliwia i Natalia. Oliwia wybrała się na północ kraju, czyli cyk, Oliwia jedzie na północ. No dobra. Natalia wybrała się na wschód, czyli tutaj pojechała Natalia. To przeniosę ten punkcik. O. I teraz tu sobie podpiszmy Oliwia i tu Natalia. I co wiemy? Dziewczyny wyruszyły z tego samego miejsca, poruszały się z tą samą prędkością, czyli prędkość Oliwii to będzie V, prędkość Natalii to też będzie V. Oliwia dojechała do swojego hotelu po ośmiu godzinach podróży, czyli czas Oliwii to jest osiem godzin, a czas Natalii to jest sześć godzin. Dziewczyny pokonały łącznie dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów, czyli zobaczcie, ten dystans, który pokonała Oliwia plus droga, którą pokonała Natalia, to jest razem dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów. No to policzmy tutaj drogę Oliwii, S Oliwii, a tu sobie policzymy drogę Natalii, S Natalii. Wiemy, że droga Oliwii plus droga Natalii to jest dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów. A więc droga, którą pokonała Oliwia, jest to prędkość razy czas, ale co? Co? Skąd ty, gościu, to wiesz? No misiaki z piramidy, pamiętacie piramidę V S T? Droga jest to prędkość razy czas. Droga, prędkość razy czas. A więc droga Oliwii jest to prędkość, którą się poruszała, czyli V razy czas, czyli osiem godzin. V razy osiem, zostawmy to w tej postaci. Droga Natalii to jest też V, bo miała tą samą prędkość co Oliwia, razy sześć godzin. I zobaczcie, podstawię sobie tutaj do tego wzoru. Droga Oliwii to jest V razy osiem, czyli po prostu osiem V, plus droga Natalii to jest sześć V i to jest równe dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów. A więc czternaście V jest równe dziewięćset osiemdziesiąt. Podzielę to na czternaście i V jest równe misiaki dziewięćset osiemdziesiąt czternastych, a to jest siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Czyli z taką prędkością poruszała się zarówno Oliwia, jak i Natalia. Oblicz, z jaką prędkością poruszała się Natalia. Natalia poruszała się z prędkością siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Daj znać, czy to zadanie Cię zaskoczyło, bo w sumie to nie robiliśmy jeszcze takiego na, na kursie. Wpadłem na taki pomysł, żeby to tak ubrać. Można nawet tu było jeszcze to w-, ubrać w Pitagorasa, czyli na przykład policzyć, w jakiej odległości od Oliwii jest Natalia w linii prostej. No, ale to może innym razem. Trzymaj się, do zobaczenia jutro na dziewięćdziesiątym trzecim dniu naszego wyzwania. Czołem!